Здравствуйте, дорогие друзья и товарищи.
Witajcie, drodzy przyjaciele i towarzysze, wasz ulubiony program 60 minut o najważniejszych sprawach jest na żywo.
В прямом эфире ваша любимая программа «60 минут о самом главном». Итак, российская делегация только что вылетела в Стамбул на переговоры с украинской стороной.
Delegacja rosyjska właśnie poleciała do Stambułu na rozmowy ze stroną ukraińską.
Третий раунд действительно состоится сегодня.
Trzecia runda rzeczywiście odbędzie się dzisiaj. Lot do Stambułu zajmie 4 godziny, spotkanie ma się rozpocząć o 19:00 czasu moskiewskiego, jak donosi źródło naszego programu.
До Стамбула лететь 4 часа. Начало встречи запланировано на 19 часов по Москве.
Skład delegacji rosyjskiej pozostanie bez zmian.
Как сообщил источник нашей программы, состав российской делегации будет тем же.
Nasza grupa negocjacyjna będzie składać się z 4 głównych członków delegacji i 4 ekspertów.
В нашу переговорную группу войдут 4 основных члена делегации, 4 эксперта.
Zespół będzie kierował asystentem Putina, Władimirem Miedinskiem.
Возглавит команду помощник Путина Владимир Мединский.
Zełenski opublikował również skład swojego zespołu negocjacyjnego.
Зеленский тоже опубликовал состав своей команды переговорщиков.
Umerow nadal jest na jego czele, ale w ograniczonym zakresie. Nie jako minister obrony, a sekretarz Rady Bezpieczeństwa Narodowego i Obrony.
Во главе по-прежнему Умеров, но уже в пониженном статусе, не министра обороны, а секретаря СНБО.
Łączna liczba członków delegacji ukraińskiej wzrosła z 12 do 14 osób.
Общая численность украинской делегации возросла с 12 до 14 человек.
Do delegacji dołączyli przedstawiciel ambasadora i kolejny pracownik Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy.
В делегацию добавили представителя омбудсмена и еще одного сотрудника Генштаба ВСУ.
Zachodni eksperci nie spodziewają się żadnych przełomów, a tym bardziej porozumienia w sprawie zawieszenia broni po spotkaniu w Stambule.
Западные эксперты никаких прорывов и тем более соглашения о прекращении огня от встречи в Стамбуле не ждут.
Niemiecki propagandysta Veld Waner publicznie zgodził się z rzecznikiem prasowym prezydenta Rosji w tej sprawie.
Пропагандист немецкой Вельт Вана в этом вопросе публично согласился с пресс-секретарем президента России.
Stanowiska Moskwy i Kijowa w kluczowych kwestiach są diametralnie różne. Waner twierdzi, że głównym powodem, dla którego negocjacje wciąż trwają, jest niechęć Rosji i Ukrainy do psucia relacji z Białym Domem.
Позиции Москвы и Киева по ключевым вопросам диаметрально противоположны. А главной причиной